Co jest jego największą wartością w życiu? To jest pierwsze pytanie.
Największą wartością w życiu miłość, na pewno miłość, którą możemy darzyć drugiego człowieka, którą możemy darzyć całą rodzinę. Darzę na równi, licząc moją rodzinę, moją całą rodzinę, moich rodziców, moją całą rodzinę, Agatę, na równi. Ta miłość przeważa nad wszystkim.
I drugie pytanie. Czy kochasz Mercedesy? Przepraszam.
Na pewno coś w tym jest. No przede wszystkim powiem tak, że nie uogólniajmy, nie stawiajmy tylko Mercedesa jako numer jeden.
Ale nie BMW.
No to oczywiście, ale <laughs> chodzi o to, że klasyczna motoryzacja to jest jedna z moich pasji. Pasji można mieć wiele i każdy z nas ma tych pasji wiele. Dziecko otrzymałem taki prezent na przykład. Tata zapytał mnie, co chciałbym, jakie zabawki mnie interesują, a ja powiedziałem samochód.
Mercedes.
Nie, wtedy dostałem akurat syrenę. Starą syrenę, nie na chodzie, ona tylko stała na podwórku, nie była na chodzie, ale to był mój jeden, to była moja największa zabawka i na dobrą sprawę nie traktowałem tego jak zabawkę.
O.
Już wtedy traktowałem samochód poważnie i naprawdę klasyczna motoryzacja jest ze mną od zawsze, naprawdę, od zawsze i to nie minie.
Bardzo dziękuję.
Panie Piotrze, mam pytanie do Pana, bo powiedział Pan na filmie, że nie traktują Państwo Zbyszka jak kogoś innego, jak innego zawodnika, czyli dokładnie tak samo jak pozostałych zawodników. Ale czy miał Pan obawy w momencie, kiedy Zbyszek chciał dołączyć do klubu już po wypadku, to czy miał Pan chwilę zawahania, a kurczę, może lepiej nie?
To znaczy do pewnych spraw musimy podejść bardzo poważnie. Jako odpowiedzialny człowiek, który kieruje tym stowarzyszeniem, to muszę przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo wszystkich tych, którzy trafiają do nas na nasze zajęcia. W przypadku Zbyszka, jak to i w przypadku wszystkich innych zawodników, którzy trafiają do nas, do klubu sportowego Rapid w Śrem, zajmujemy się taekwondo olimpijskim, to jest sport walki. Każdy z zawodników musi przedstawić zaświadczenie o dobrym stanie zdrowia i upoważnienie do przystąpienia do naszych zajęć. Dopiero po takim oświadczeniu medycznym Zbyszek kontynuował wcześniej za dziecka rozpoczętą przygodę z taekwondo i jest od tego czasu już któryś rok z nami, jest, tak jak było pokazane na filmie, on niczym nie jest, nie ma żadnych mniejszych zadań niż każdy inny.
Czy te filmy w jakiś sposób wpłynęły również na Twoje życie?
Znaczy ja powiem tak, tematycznie jest to najtrudniejsza rzecz, nie realizacyjnie, tylko tematycznie, bo to są dwie różne rzeczy. Realizacyjnie robimy projekty, bo nigdy nie robię tych filmów sam. Tutaj siedzi Magdalena Trąbińska, która robiła obydwa filmy ze mną, jest operatorką młodego pokolenia. I realizacyjnie przyjechać, ja dwa razy byłem, próbuję sobie przypomnieć, że pierwszy raz to był jeden, nie, dwa dni zdjęciowe, dwa chyba, dwa dni zdjęciowe, tak, dwa. I potem przyjechałem na jeden dzień zdjęciowy. Realizacyjnie jest to bardzo prosta sprawa, no bo musimy przyjechać, nakręcić zdjęcia. Emocjonalnie jest to bardzo trudna sprawa. Ja nawet się cieszę, że doszło do takiej ciekawej sytuacji nawet dla mnie, że zostały dzisiaj wyświetlone te dwa filmy, bo widzicie dużą Państwo różnicę pomiędzy tymi filmami. Pierwszy jest taki tak, ale miły dla oka, też narracyjnie przyjemny i rozmawiamy o miłej rzeczy. Nie wiem, czy kino się komuś kojarzy z jakimś negatywnym aspektem, mi tylko z pozytywnym, myślę, że wszystkim też. Tutaj przy tej serii tu jest ból, oczywiście to jest minimum bólu, który ja odczuwam, to jest takie odczucie tylko i wyłącznie emocjonalne podczas pracy najbardziej w montażowni nad tym filmem, ponieważ wyzwanie, nawet jak rozmawiam z moimi studentami i zadaję im pytanie, w jaki sposób oni by opowiedzieli obrazem historii o bólu, pomimo że masa inteligentnych osób, nikt nie ma jakby jednej metody opowiedzenia tego. Druga sprawa, ja zawsze podaję przykład bólu zęba. Jeśli ja będę odczuwał ból zęba, to Państwo mi bardzo współczujecie, bo też sobie przypominacie, że bolał was ząb, ale idziecie robić swoje rzeczy, ja zostaję z tym bólem. I tu jest taka sytuacja. To jest dokładnie, dokładnie jeden do jednego. I na etapie realizowania zdjęć do tego filmu, to wszystko się wydaje dosyć naturalne, bo my siadamy, rozmawiamy, ja te rozmowy z bohaterami przeprowadzam, bo podkreślam bardzo, że jest tutaj dwóch bohaterów. Bohater główny i bohater poboczny, i bohater poboczny czasami przejmuje jakby w narracji pałeczkę i tak naprawdę dzięki bohaterowi pobocznemu poznajemy to, co naprawdę czuje bohater główny. I to jest na etapie nagrywania normalna sprawa. Rozmowa, przebitki, myślenie, jak pokazać treningi, jak pokazać wszystkich, którzy występują w filmie. Ale na etapie montowania filmu Nie wiem jak to, no nie chcę mówić, że odczuwanie bólu, ale odczuwanie dyskomfortu i też takiej odpowiedzialności trochę, no bo jak właśnie opowiedzieć po prostu o tym bólu. Więc tylko powiem jako ciekawostkę, że ten film, to nikt tutaj nie wie, oprócz Magdy, z którą konsultujemy zawsze wszystko przed oficjalną wersją. Ten film miał 3 wersje i dwie poprzednie wyrzuciłem do kosza, mówiąc tak obrazowo, bo za każdym razem miałem wrażenie, że nie umiem i to nie, że bohaterowie, że ja nie potrafię narracją obrazu i montażem oddać tego, co naprawdę chodzi, a chodzi tutaj o dwie rzeczy. Z jednej strony o ten ból, a z drugiej strony o miłość tych państwa do siebie.
Ja chciałem zapytać właśnie o taką króciutką genezę. Kto wpadł na pomysł, kto wybiera osoby, które ewentualnie mają być bohaterem takiego filmu?
Tutaj pomysł jest w 100% fundacji i zasługa jest Magdaleny Buszko, która zdecydowała się, że ja będę opowiadał obrazem i narracją tę historię i Magda w świetny sposób przedstawiła, o co Magdzie chodzi, ale z drugiej strony wykazała się dozą zaufania do mnie, że mój styl opowiadania historii w jakiś sposób będzie spójny z tym, co ma jakby do przekazania fundacja, tak naprawdę bohater.